W nowym formacie, ale jednak rozpoczęły się rozgrywki Ligi Mistrzów, a dziś pora na najmłodszych piłkarzy w jej historii. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie ponownie na kanale Learn Football. Strzelając bramkę w spotkaniu przeciwko A S Monaco, Lamine Yamal stał się drugim najmłodszym w historii strzelcem gola w rozgrywkach, ale dziś chciałem się skupić na najmłodszych w historii debiutantach. Zaczynamy od miejsca dziesiątego, gdzie mamy dwóch zawodników. Pierwszy z nich, Włoch Moise Kean, swego czasu zapowiadany był na nowy wielki brylant w kadrze Juventusu. W Champions League zadebiutował w wieku szesnastu lat i dwustu sześćdziesięciu ośmiu dni w meczu przeciwko Sewilli. Od tamtej pory zagrał w rozgrywkach dwadzieścia cztery mecze, strzelając pięć goli, ale dwudziestoczterolatek, obecnie piłkarz Fiorentiny, nie stał się taką gwiazdą, na jaką był zapowiadany. W dokładnie tym samym wieku w Lidze Mistrzów zadebiutował w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w spotkaniu przeciwko Ajaxowi portugalski pomocnik Sportingu Lizbona Dario Essugo. Kariera tego dziewiętnastoletniego obecnie zawodnika jednak do tej pory nie toczy się tak, jakby sobie tego wymarzył. Po debiucie w Champions League rozegrał jeszcze tylko jedno spotkanie w tych rozgrywkach, a obecnie został wypożyczony do hiszpańskiego Las Palmas, gdzie nie rozegrał jeszcze ani minuty na boisku. Pora na troszkę polski akcent, nie ze względu na narodowość, ale na fakt, iż Duńczyk Kenneth Zohore jeszcze niedawno był piłkarzem Śląska Wrocław. To wiele mówi o dalszej karierze tego zawodnika, który w dwa tysiące dziesiątym roku debiutował w Lidze Mistrzów w barwach Kopenhagi przeciwko Wielkiej Barcelonie. Łącznie w tamtej edycji rozegrał pięć spotkań i jak się później okazało, były to jego jedyne spotkania w tych rozgrywkach w karierze. szesnaście lat i dwieście czterdzieści jeden dni w momencie debiutu w Lidze Mistrzów miał grecki obrońca Charalampos Mavrias. W dwa tysiące dziesiątym roku zadebiutował w barwach Panathinaikosu przeciwko Rubinowi Kazań. Zagrał dwanaście minut i był to jego jedyny występ w karierze w tych rozgrywkach. W międzyczasie do dnia dzisiejszego zwiedził osiem różnych klubów w sześciu ligach i pomimo rozegrania również trzynastu spotkań w barwach swojej reprezentacji, do największych rozgrywek klubowych nie wrócił. A teraz pora na jedną z obecnie największych pod względem potencjału gwiazd, Warren Zaïre-Emery. Czterokrotny reprezentant Francji w rozgrywkach Ligi Mistrzów zagrał przeciwko Maccabi Haifa w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, mając szesnaście lat i dwieście trzydzieści jeden dni. I można chyba śmiało powiedzieć, że z nazwisk, które do tej pory wymieniłem, rozwija się najlepiej jako młody talent. Ma już ponad pięćdziesiąt występów we francuskiej Ligue w barwach Paris Saint-Germain oraz piętnaście występów w Lidze Mistrzów.
Jednym z zespołów, który często stawia na młodzież, jest belgijski Anderlecht. Szkółka, która wyprodukowała największą ilość belgijskich gwiazd, dała w dwa tysiące trzynastym roku szansę debiutu mającemu wówczas szesnaście lat i sto czterdzieści osiem dni Yuriemu Tielemansowi. I z takimi zawodnikami często problem jest, by ocenić, czy zrealizowali swój potencjał w pełni. No bo ma siedemdziesiąt trzy występy w reprezentacji w wieku dwudziestu siedmiu lat, ale ma też na przykład zaledwie dwadzieścia jeden meczów w Lidze Mistrzów i zero tytułów po odejściu z Belgii. Pora na kolejny zmarnowany talent, Alen Halilović. Chorwat, obecnie zawodnik holenderskiej Fortuny Sittard, również szybko wrzucany był na głęboką wodę. W dniu debiutu w Lidze Mistrzów przeciwko P S G w dwa tysiące dwunastym roku miał szesnaście lat i sto dwadzieścia osiem dni. Niestety był to jeden z trzech występów w jego karierze w tych rozgrywkach i w sumie zaliczył w nich jedenaście minut. Z każdym kolejnym klubem było coraz gorzej, choć w tym sezonie można powiedzieć, że wraca. Dwa gole w pięciu pierwszych meczach. Przez długi czas mówiło się, że wielkim talentem stanie się skrzydłowy Olympiku Lyon Ryan Cherki. Mający algierskie pochodzenie zawodnik w Lidze Mistrzów debiutował w dwa tysiące dziewiętnastym roku i wówczas stał się drugim najmłodszym w historii tych rozgrywek. Miał być kolejnym wielomilionowym transferem z klubu, tymczasem występuje w nim już od pięciu lat i zarówno jego umiejętności, jak i statystyki zaliczyły sporą stagnację. W Lidze Mistrzów zagrał jeszcze tylko raz i nie zadebiutował w kadrze. Teraz pora na zawodnika, który tytuł najmłodszego dzierżył przez aż dwadzieścia sześć lat. dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku na boisku w spotkaniu Anderlecht Steaua Bukareszt wszedł mający szesnaście lat i osiemdziesiąt sześć dni nigeryjski lewy obrońca Celestin Babayaro. I choć w rozgrywkach Champions League ostatecznie zaliczył tylko szesnaście występów, to za sukces jego kariery można na pewno uznać sto osiemdziesiąt spotkań w Premier League w barwach Chelsea i Newcastle. Niestety, zakończył przedwcześnie w wieku trzydziestu lat. Drugi w klasyfikacji najmłodszych strzelców w historii Champions League, drugi także w klasyfikacji debiutantów, Lamine Yamal. Młoda nowa gwiazda Barsy w zeszłym sezonie przeciwko Antwerpii pojawiła się na boisku na ostatnie dwadzieścia dwie minuty meczu. Od tamtej pory został najmłodszym w historii, który wybiegł w tych rozgrywkach od pierwszej minuty, najmłodszym strzelcem w historii reprezentacji Hiszpanii, rozegrał prawie pięćdziesiąt spotkań w klubie i został mistrzem Europy. Co za początek. Jeśli nie wiedzieliście, kto był najmłodszym w historii zawodnikiem w Lidze Mistrzów, to już rozwiewam wątpliwości. Urodzony w Kamerunie Niemiec Youssoufa Moukoko. Miał zaledwie szesnaście lat i osiemnaście dni, gdy rozegrał swoje pierwsze minuty w rozgrywkach przeciwko Zenitowi Sankt Petersburg w dwa tysiące dwudziestym roku. I choć po zostaniu najmłodszym strzelcem w Bundeslidze, najmłodszym debiutantem w kadrze niemieckiej, jego kariera trochę przygasła, odbudowuje się obecnie w Nicei, gdzie dosłownie wczoraj ustrzelił dublet w swoim drugim meczu w klubie. Potencjał wciąż u tego dziewiętnastolatka jest.
A co wy robiliście, gdy mieliście szesnaście lat? Moje pytanie na dziś, na które zostawiajcie odpowiedzi w komentarzach, to czy waszym zdaniem ktoś przełamie kiedyś granicę szesnastu lat, debiutując w tych rozgrywkach? Czy piętnastoletni piłkarz byłby w ogóle na to gotowy? Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje, trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.